Hej, cześć, czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem PanGustawPl, a to jest kolejny odcinek z gry pod tytułem Minecraft. Dzisiaj jesteśmy na serwerze Derp M C, o mój Boże, fajerwerki i gramy oczywiście w tryb FERKO Mówi, czyli na czym ten tryb polega? Tryb polega na tym, że mamy y, różne zadania, dostajemy od właściciela serwera, czyli Ferko samego i musimy wykonywać te zadania, aby, aby dostać fajne oceny i później wrócić, kurde, z pieniędzmi. Więc no. Nie, a tak ogólnie to to wygląda tak, że a, ma, musimy wyskoczyć, mamy zadanie, nie skacz, nie możemy skoczyć. I dostajemy za to maksymalnie trzy punkty. Piękna polska społeczność, musiałem już wyłączyć czat przez nich, więc no, co ja poradzę, ale już się widzimy za dwadzieścia sekund, bo wytnę to. Cześć. Dobrze, jesteśmy już na arenie, zostało pięć sekund i będziemy mieć pierwsze zadanie, czyli strzel do siebie. Wow, mam dwa punkty. Y, ogólnie y, osoby na czacie prawdopodobnie wyświetlają się z tym, z punktami, ale ja wyłączyłem czat, bo no polska społeczność. Czyli ja jako drugi zrobiłem. Ej, moment, zaraz włączę ten czat, bo chciałem go wyłączyć jedynie na... Dobra, mamy już czat. I wyskocz za arenę, czyli skoczę i mam jeden punkt, czyli zrobiłem to jako trzeci, już nie mam żadnego wyróżnienia za bardzo. Przejść parkura, o mój Boże. Tu, no właśnie to jest problem z parkurem, że tu dużo osób se chodzi i tego się nie da zazwyczaj przejść, jak ktoś ci zasłania. I ogólnie to jest zrobione tak, tak zły sposób. No i wskoczyłem i nie dostałem punkta. Nie lubię takich. Skacz, mam trzy punkty. Pierwszy skoczyłem. Właśnie to jest trochę głupie, te skacz i nie skacz, bo wtedy dostajesz takie nie skacz i ty se skaczesz. Zeskocz z nietoperza. No! Miałem laga! No nienawidzę takiego czegoś. Ale wy ogólnie teraz możecie yy, napisać w komentarzu, z czego ma być następny odcinek, bo bardzo chętnie nagram dla was coś, co byście chcieli, więc nie wiem, zależy to od was. I, i gramy na shaderach, czyli na czymś, na czym wcale miałem nie grać, ale gram. Nie mam trzy punkty, zabiłem najwięcej szlamów, w tym to jestem najlepszy. Wyduj krówkę. Mam dwa punkty. Ogólnie jestem drugi w tabeli w ogóle. To jest twoje punkty, dwanaście. Y, ogólnie to jest dobre. Co teraz będziemy mieć? Lataj na nietoperku, czyli się nie ruszam. O, dwie, dwie osoby już skoczyły. I ogólnie to jest dobry moment, abyście zostawili łapkę w górę i kurde, i subskrypcję, i komentarz, i, i no, bo to bardzo pomaga. Ale dziwnie latam na nim.
O mój Boże. Okej. Ogólnie zapraszam również do kampera, którego macie teraz w karcie prawdopodobnie, i Unikaj Kowadeł, i do niego nagrywaliśmy też Ferko Mówi, do niego nagrywałem... Yy... Tu też u mnie kowadło. Yy, do niego nagrywaliśmy oczywiście Bedwarsy i do mnie nagrywaliśmy Murder Mystery, czyli... Fuck. Aaaa! Nic nie widzę. Lagi czasami tu są okropne, gdy się nagrywa, więc... Ja przynajmniej tak mam. Wow! Ogólnie więc wiecie. No po serduszko! Wygrałem! Mam to. Przeszłem. Rzucie. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? No to, to jest już niemożliwe. Nie da się... Sp- Dobra, tak się to, tak się to wygrywa. Tak się to wygrywa. I co teraz? Nie przeskoczysz, typie. <laughs> Ale inni też mieli taki pomysł. A chciałem już, chciałem już spalać ludzi. Uderz innego gra... No nie! No nie! Idę się skoczyć. Dobra, nie, nie da się. Ogólnie to jest bardzo nie fair, bo ja zostałem uderzony. I jest mi bardzo smutno teraz. Ale no niestety wyrzuć marchewkę. Trzy punkty, dobrze. Może nadgonię. Może nadgonię. Może, ale nie wiadomo. Yy, ogólnie teraz musimy czekać na kolejne zadanie. To jest bardzo, bardzo głupie. Zrzuć innych graczy. O nie, to jest głupie. Spadaj. Wow, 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 wow. Pinkol. <laughs> Zrzuciłem wszystkich. Tak się to robi. Umck, umck. Umck, umck. Umck, umck. Wow, wow. Dobra. Udało się, więc no, mamy punkta. I, i to jest bardzo dobre i, i mi to się podoba. I koniec gry. Nie miałem drugie miejsce, o jeden punkt mia- byłem gorszy. No, no niestety. Tak samo, tak samo było. Tak samo było u Smolaksa. To niestety. Dobra, lecimy na kolejną arenkę. Ach, jak ja kocham tą polską społeczność, która zawsze przeklina na poczekalniach. Lataj daj nietoperku. Ogólnie nienawidzę tego, jak ktoś przeklina na poczekalni, kiedy ja nagrywam, muszę znowu montować, dawać blura jakiegoś czy coś i to jest okropne, widzowie, więc pamiętajcie, jak gracie na jakimś serwerze, to nie przeklinajcie, bo to nieładnie. Mama nie nauczyła, że nie można przeklinać? Okej, dobra. Yy, ogólnie to trzy punkty mamy. I ogólnie to zapraszam was... No, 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 no!
Dobra, mam. Yy, ogólnie to zapraszam was bardzo serdecznie na odcinek, który się pojawił u mnie z Minecraft Legends, bo to jest, to jest bardzo fajny odcinek. Ja nie wiem, jak wy możecie nie iść na ten odcinek. To jest bardzo, bardzo fajny odcinek. Jestem w tabeli przynajmniej. No! Nienawidzę tego. Nie lubię, nie skacz. Nienawidzę tych ludzi też. Nienawidzę. Dobra. O, marihuanen. O, o, mari... <laughs> Marihuanen. O, marihuanen, no. Ło, marihuanen, ło, marihuanen, ło, marihuanen, no. Dobra. Mamy tu naszych marshmallow i pana jakiegoś marihuanen. U, marihuanen, u, marihuanen, no. Dobra, trzy punkty mam. Nie jestem nawet w tabeli. Y, F, E, R, Kodajbana. Dobra. Dru dwa punkty, no. No, no. Ta zniewaga krwi wymaga. Okej, czemu jestem gorszy od tego, tego marshmallow, który jest marshadow? O, źle. Dobra, ogólnie to nie da się spalić. Fajnie. Ja, ja to umiem zabijać. Serio wszystkich zabiłem? Nie. To, no chciałem już strzel do samego siebie. Dobra, mam punkt. Ale nie jestem przypadkiem, nie jestem za tabelą. To dobrze. osiem rund dopiero, więc no. Nie jest aż tak źle. No nie! Ja! Aaaa! Dobra, trzy punkty. <laughs> Zeskocz z nietoperka. Dobra, mam punkt. Czy ja serio najpóźniej to zrobiłem? Nie. Naj, najwcześniej zrobiłem. Dobra. A ten se lata. Lisoku. Dobra, nie, nie wypowiadam się, ale, ale to jest niedobre. Zabij. No nie, nienawidzę tego też. Ktoś jest niewidzialny nawet. Jak takim? Jak tak można? To jest nie fair. To jest cheatowanie. Legalne cheaty? Nie znam.
Ja nie wiem, o co wam chodzi. Mam dwa punkty. czternaście zabiłem, dobra. Yy, wyrzuć marchewkę. Mam dwa punkty. I powoli, powoli gonię na tabelę idę. Powoli idę w stronę tabeli, więc jest spoko. Zjem sobie koksa nawet. Dobra, co jeszcze? Skacz, mam trzy. Mam trzy. Dobra, i jeszcze muszę unikać kowadeł. Kowadeł unikam. Źle no! Nienawidzę tego. Nienawidzę tu lagów czasami. Widzicie? Widzicie, jak mnie cofa? To, to, to wszystko przez derpa. Przejdź parkura. O mój Boże. Nie lubię tego. O mój Boże. No. Czemu z kąta nie mogę wskoczyć? Niena... Ja nienawidzę czasami tutaj tego. Jak ja lubię parkura, to tutaj nienawidzę. Przez to, przez tych wszystkich ludzi. Ach, koniec gry. Trzecie miejsce, jestem w topce, więc jest dobrze. Nie jestem najgorszy przynajmniej. Bo ja zawsze jestem najgorszy. Tym razem nie jestem najgorszy, więc wiecie, wiecie. Ta, tak się robi. Dobra, ukośnik le. Dobra, ogólnie bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie odcinka. Pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, doceniajcie. Pamiętajcie, zostawcie komentarz. Jeżeli dotąd to trwaliście, to zostawcie komentarz, komentarz, komentarz. Evolution. I, i wtedy będziemy mieć... Yy, będę wiedzieć, że zostaliście do końca i będę wam serduszkować, dokładnie. A więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, doceniajcie jeszcze raz. I na razie i cześć. Siemka!